Z motylej gardy zmieniamy uchwyt. Ta ręka idzie tutaj od wewnątrz, wyłapujemy za spodnie na wysokości kolana, drugą ręką wyłapujemy chwytem normalnym bądź pistoletowym za rękaw drugiej ręki. Teraz lekko wysuwamy się na stronę, gdzie trzymamy uchwyty, po czym pracujemy nogą tutaj za siebie, tak aby kolano cały czas było blisko klatki piersiowej, a stopa na wysokości mniej więcej drugiej stopy. Przechodzimy przez barki, teraz wciągamy się biodrami i nogą głębiej pod biodra partnera. Teraz mocno pracujemy tą nogą, tą, jak i ręką i całym ciałem, ażeby przetransportować Marka przez siebie aż do pozycji, kiedy on jest w gardzie. Teraz podciągamy nogę, przełapujemy drugą ręką za spodnie, ta ręka idzie tutaj na szyję, stopa na biodro bądź na matę, wysuwamy się do pozycji bocznej.